Tak to wygląda. To jest ruska wieś.
To nie ruska wieś, tylko polska rzeczywistość, a dokładnie rzeczywistość jednego z osiedli we Wrocławiu.
Jedno, jedno bagno jest.
Dla wyjaśnienia, to jest droga.
Familiada, proszę Państwa, familiada.
Kto chce ją pokonać, najczęściej kończy tak.
Pomału, pomału. No mniej więcej. To jest glina.
Jesteśmy karani za to, zresztą mieszkańcy tak to odbierają, i ja również, za to, że chcemy mieć nie tylko zrobioną kanalizację, ale chcemy mieć ją dobrze zrobioną.
Tylko kanalizacji sanitarnej jak nie było, tak nie ma. Prace rozpoczęły się w czerwcu zeszłego roku i po kilku miesiącach stanęły. Ale to nie oznacza, że nic nie zostało zrobione. Robotnicy odłączyli starą instalację deszczową, a mieszkańców zalała zimna krew, a raczej woda.
Obawiamy się, że nam się rozsypie ten dom. Rozsypie. No, część piwniczna jest tak nasiąknięta, no woda się lała jak przez druszlak.
Ten moment był cały zalany.
Do piwnicy państwa Tatarzyńskich teraz można już wejść.
Tu ciurkała dwoma strumieniami woda. Panowie, jak przyszli pierwszy raz, ci z tej budowy, to stanęli tu, o matko, o Boże, mówi, co tu się dzieje? Proszę panią, tu woda cieknie pani. Ja mówię, tu, tu? Ja mówię, chodźcie dalej.
Ale jeszcze kilka dni temu było to niemożliwe.
Ciekło dosłownie strumieniem po ścianie, tu, i ściekało mi do tego pojemnika. Ten pojemnik napełniał się w ciągu siedmiu minut.
Tu ciekła, tam leciała, a mieszkańcy zamiast spać spokojnie, myśleli, co tu zrobić, żeby zabezpieczyć się przed powodzią. Domowe sposoby nie wystarczyły.
Szufelek mi zabrakło.
Wielu mieszkańców musiało zainwestować kilka tysięcy złotych w pompy.
Dwie pompy idą na ulicę, jedna pompa idzie na ogród, trzecia pompa jest podłączona jeszcze, czwarta raczej, a dwie spalone jeszcze są w garażu.
Ale na ogrodzie to jest, to jest proszę panią, na ogrodzie to jest gąbka.
Cierpliwość się skończyła.
Pogotowie nie chce tutaj dojeżdżać.
Mieszkańcy zaczęli szukać pomocy w Urzędzie Miasta, który zlecił remont kanalizacji.
Wykonałem osiem telefonów, jeden po drugim, zawsze mnie zbywano, że następna osoba mi powie, poradzi, następna osoba mi pomoże. I tak wykonałem osiem telefonów bezskutecznie.
Każdemu mieszkańcowi naszego miasta, każdemu naszemu klientowi, który zwróci się do nas z prośbą o pomoc, taka pomoc zostanie udzielona.
Rzecznik prasowy Urzędu Miasta wie, co mówi, bo za każdym razem mówi to samo.
Za każdym razem, jeżeli tylko któryś z naszych klientów, czyli wrocławianin, zwraca się do nas z prośbą o pomoc, staramy się, aby jak najszybciej i nas najskuteczniej taką pomoc otrzymał.
Śmieci mi nie wywiozą, bo żaden wóz tu Alba nie wie.
Tylko tutaj pomocy mieszkańcy wciąż nie widzą. Widzą za to, jak podnosi się poziom wody w ich ogrodach, piwnicach czy garażach.
I ja ciągnę kupę co czwartek, mając chore korzonki.
Mamy kłopoty z zamówieniem samochodu do wywiezienia szamba, bo nie chcą tu kierowcy przyjeżdżać. Po prostu pytają się, czy droga jest i czy jest utwardzona. No mówimy, że jest, no żeby wywieźć to szambo. No niestety jak podjeżdża, to bardzo często staje, mówi, że dalej nie pojedzie. I co mamy zrobić?
Z tym pytaniem zwrócili się do prezydenta Wrocławia. Odpowiedź otrzymali.
Pani w sekretariacie prezydenta mnie wysłuchała i powiedziała, na końcu powiedziała, że nie może mi pomóc. Ja mówię, co w tej sprawie mam zrobić? Niech pan wzywa telewizję.
Takie sytuacje, o których Państwo mówicie i które przytaczacie, nie miały miejsca i nie mogą mieć miejsca.
Nie mogą mieć miejsca, bo przecież włodarze miasta mieszkańcom pomocy nigdy nie odmawiają.
Codziennie piorę ubrania.
My ze swej strony dokładamy wszelkich starań, aby każdy, kto zwróci się do nas o pomoc, tę pomoc uzyskał szybko i skutecznie.
Tylko woda wciąż się leje, a miasto? Miasto zrzuca winę na wykonawcę.
Pełną odpowiedzialność za plac budowy ponosi wykonawca, w tym również odpowiedzialność za straty, straty stron trzecich.
Prezes firmy odpowiedzialnej za remont dzisiaj dla nas nie znalazł czasu. Przez telefon jednak zapewnił, że od kwietnia woda będzie się lała rurami. Marta Kolbus, T V N dwadzieścia cztery, Wrocław.